Lecisz na mnie?
A ty się pytasz jeszcze?
Sorry, sorry, sorry. No sorry, sorry!
Ej, czuję się teraz jak streamer. No przecież i tak cię 20 razy.
Mogę się przyzwyczaić, przynajmniej pośmieję się z mojej reakcji.
Tu jest jaka fajna dzierlatka. O, ten się odwrócił dziadek na nią. Oj, oj, oj. Dziadek, ty.
No, 5XL. Nie wiem, jak to się stało. Zwłaszcza, że mam właśnie z tej firmy kurtkę. No ale chuj. Aha, zajebiście. Zajebiście, że ją teraz zakładałem i ją porwałem. Ja dole.
Ale dawno nie sprzątałem ogólnie, więc... Ale będę... Posprzątam niebawem. Ale jest giga syf. Dobra, pokażę tylko jedną rzecz. Widzisz to, kurwa? Widzisz to? Koniec tura.
Zaczęłam się zastanawiać, o co chodzi, bo moja uroda to nie jest w ogóle moja zasługa. Ja nie czuję, jak ktoś mówi, że jestem ładna, no dzięki, ale to... Nie wiem, no nie wiem, ja po prostu nigdy nie odczuwałam tego jako coś, co ja osiągnęłam. Zawsze chciałam troszkę bardziej, troszkę więcej osiągnąć niż to, że jestem ładna, no. Być dobrym człowiekiem, być jakimś tam, wiecie, jakąś postacią, którą ja sobie wykreuję i osiągnę jakieś rzeczy, że będę miała dobrego skilla w łucznictwie, że jakoś mi będą szły cosplaye, że będę dobrze gotować, że będę zdeterminowana, że jakieś takie cechy w sobie wypracować po prostu, aniżeli mieć ładną buzię od Matuli, no.
Lecisz na mnie?
A ty się pytasz jeszcze?
Kurwa. Wiesz, zawsze warto potwierdzić.
Nie.
Ej, ile tych jajek?
No 5 ma być.
Kurwa, 5 jajek?
Kiss Soclab, Kiss Soclab, Kiss Soclab, Kiss Soclab, Kiss Soclab.
Stay toxic. Stay toxic, boys. Wow. PogChamp. Woo!
Ja chyba muszę iść do łazienki.
Co, musisz pogadać, tak? Dobra.
Na mnie kurwa głosu się nie podnosi. Zaraz cię skarcę.
Jak myślisz, ile łącznie rozdałeś kasy widzom? Rozdałem? Czy łącznie z tymi TikTokami? No, nie wiem. Ponad bańkę na pewno. Myślę, że no bez problemu bańka.
Okej. To jak to nazwiesz?
Czemu wysprzątałaś się z mąki?
Chcesz mnie pobrudzić?
Nie. Ale tylko pytam.
Yeah, everything is perfect. Do you have ketchup, maybe?
Unfortunately, we don't have ketchup and mayonnaise because it's traditional Italian recipe. So
Okay. It was a joke, thank you.
No musisz zjeść arbuzika.
Ale to jest jakieś białe. Na innego.
Ej, ale wiesz, co to jest białe, czy nie wiesz, kurwa, co to...
Czemu wszędzie jest coś białego?
Dobra, że wyjebać tego arbuza.
Dobra, już sprawdzam.
Robert, a kiedy TikTok kolejny? Bo tamte TikToki to wchodzą, nie?
Świetnie, jest.
No, no.
I boli mnie serce. <laughs> Naprawdę.
Serce nie jest tam, gdzie jest wątroba i trzustka.
Ale tak się zapałam, żeby się nie łapać za cyna.
Serce cię boli?
Zakuło mnie. Co to znaczy?
No nerwowo. Stresujesz się czymś?
Stresowałam się, no, dzisiejszym.
Serio stresowałaś się, jak jechałaś tutaj dzisiaj?
Mhm.
Sorry, sorry, sorry. No sorry, sorry! Sorry mówię!
No to sorry, sorry.
Wyżyj się na żonie!
Kebab u Rudego? Sprzedawali mięso niewiadomego pochodzenia. Policja zatrzymali mężczyznę oferującą do sprzedaży mięso niewiadomego pochodzenia. Według wersji ustawy mogą odpowiedzieć od zupełnie zwierząt domowych, w tym psów.
Co? Ej, to chyba jest real.
Ej, to jest chyba serio. Czekaj, sprzedawali mięso niewiadomego pochodzenia Kraków.
Jest!
W którym? Nie, to nie jest to.
<laughs> No nie, ma przecież to kurwa
To jest fake, kurwa, Kulfon!
Tak.
Ale mi to wysłał Kulfon! Kulfon! Kulfon!
Głąbie.
Ale kurwa...
Widać, że wklejony jest Rudy.
Ale mi to Kulfon wysłał, kurwa.
Ej, kurwo. Jebany pedale. Skurwysyn chory ten.
No, wujas! Jebany pedale.
Zamkniesz się, mogę.
Ktoś wam słabo gładź dotarł? Ale to jest tak specjalnie, to jest taka struktura.
Ty chuja tak powiedzieli, kurwa. Najebany Ukrainiec to robił.
Przestań!
No serio, przecież poprawiali po nich to.
Kurwa Remek!
Ale...
Możesz!
No dobra, ale tu nie ma przytyku żadnego w żadną stronę, no kurwa.
Czekaj, czekaj, ja to moja córka odbierze. Dobry, moja córka odbierze. Dziękuję, do widzenia.
To jest naprawdę Marian. Ja pierdolę mocno, kurwa.
Jak ty kurwa strasznie szybko klikasz tymi przyciskami, człowieku.
No wiesz, no. 13 roku życia gram w gierkę.
Ty masz kurwa takie chłopie wyćwiczone palce, że to jest chuj. Ja to chłopie mam czasami tak, że jak chcę szybko strzelać z beret człowieku, to mi się wysztywni palec i nie mogę kurwa kliknąć.
Ej, co tu się odpierdala na tym streamie? Ja mam do przodu streama, by the way.
Dobra, dupcia. Dupcia. Obrzydliwy jesteś! Jak Możesz?
Dobra. Ziomek pierdnął lasce, kurwa. Weź, wychodzę.
Masz chicken. For you. Ah, you have to say revoc. No kurwa, revoc say. Revoc. Revoc.
Reboc.
Yeah. Enjoy your chicken, bro.
Give me water.
Co kurwa water? I give you chicken, bro. It's raining. Kurwa się z kałuży może napić. Pierdolony, widzicie takie pomaganie? Ostatni raz komuś pomagam. Od razu pretensje, kurwa. Zaraz tam wrócę i mu kurwa ściągnę tę skórkę chrupiącą z tych kurczaków, będzie kości obgryzał. Cel. Ostatni raz pomagam komuś, serio.
No, kogo tam nie lubisz?
A z osób, których nie lubię, to Slayproxa na przykład. Chciałem z nim podyskutować, miło porozmawiać, a ten mi dał bana. Nie dość, że na czasie, to jeszcze na donaty. Więc stwierdziłem, że z takimi ludźmi nie chcę rozmawiać, nie chcę mieć żadnego kontaktu.
Ale to co, wysłałeś mu jakiegoś dużego donata i on cię potem zbanował, tak?
No jakiegoś kafla, no. To czy dużo to bym nie powiedział.
No dobra, no okej, no i co to była za sytuacja? Ty wysyłasz tego donata i co się dzieje dalej?
To było coś na zasadzie, że ja się tam przyszedłem poatencjonować tak, jak ja to lubię.
No.
Napisałem mu coś w stylu cześć, on to przeczytał, nie odpowiedział mi. Stwierdziłem, że to jest brak kultury, przywitanie się należy się każdemu, a nie tylko bogatym osobom. I coś tam mu zwróciłem na to uwagę, a on stwierdził, że nie będzie ze mną dyskutować, że to, że jestem bogaty, nie ma żadnego znaczenia. Dostałem bana i to tyle.
Jakbym wyłączył, to byś mi dała?
Nie.
A przylizalibyśmy się?
Nie.
Nic byśmy nie zrobili?
Nic.
Nie r***libyśmy się?
Nie.
To dobrze, też bym nie chciał.
Jak chcesz, to ci kurwa mogę zamówić.
Nie chcę tu dwóch. Nie potrzeba mi.
Dzięki.
Wiem, że snajper może mnie wychylić, to trzymam tu celownik, nie?
No.
Tutaj. Jestem idealnie od razu szybki na niego.
No. Mhm.
A jak ktoś mnie na przykład wychyli, no to wiadomo, ja mam tak, że no mi łatwiej flikować do prawej.
No a mi właśnie jest łatwiej flikować do lewej, kurwa.
A dlaczego tak jest?
No nie, <laughs> to obecnie mam pojęcia, czemu tak jest. Na przykład jakbyś miał, jakbyś trzymał łopatę, to którą rękę miałbyś na dole, prawą czy lewą? Lewą pewnie.
Łopatę jakbym trzymał?
Łopatę jakbyś trzymał, no. To byś miał pewnie prawą, lewą rękę na dole, nie? Bo by ci było prawą?
Prawą.
Mhm.
No.
No to masz tak jak ja w sumie. No nie wiem, no bo łatwiej mi jest w prawo kliknąć niż w lewo.
Tak.
Oje. Te pierdolony niedźwiadek, ty kurwo, chodź. <laughs> Iść, łopatą po głowie ci kurwa zleję do domu. Znowu pijesz, tata. Kurwa.
Do domu! Kurwa dam! Chlanie kurwa nad wodą.
Co ty kurwa, młody? Co ty kurwa, co ty?
Yeah! Window, window NCT!
Będzie mnie przez nią gorzej słychać.
Kończmy już ten temat, proszę. Finkuj, na razie zastanawiam, co mam zrobić z całą sytuacją i nie zamierzam ci odpowiadać na to pytanie. Ja do Bartka prawdopodobnie jeszcze się odezwę po raz ostatni i wyjaśnię z nim całą tą sprawę. Dlaczego nie chcę, żeby był jako on wielki ketrap i tak dalej u mnie na streamach. Pogadam z nim i tyle. I zobaczymy, co wyjdzie z całej tej sytuacji, bo ja też nie jestem zmęczona. Chcę sobie najbardziej i najnormalniej w świecie porozmawiać i siedzieć na streamach z moimi żuczkami, a nie zastanawiać się, czy zaburzona osoba mówiąca mi, że chce sobie coś zrobić, będzie mi psuła klimat streamów, no.
No, Gmail, no, Gmail. Ty mi to wysłałeś?
Jo, jo, jo.
A na maila? Nie.
Na mesku ci wysyłałem.
Uuu. No i pokazałem na streamie. Dobra, nic się nie stało, nic się nie stało, jest okej.
Gdzie jest łazienka? Po prawej. A tu światło jest w łazience?
Jest, jest.
Tu?
Tak.
Mhm.
Człowieku, chyba można depresji dostać w takim mieszkaniu. To równie dobrze można sobie, nie wiem, po prostu do nie wiem, gdzie tam sznury sprzedają, kurwa. Przecież to jest okropne, okropieństwo. Ja bym się nie umiał skupić w takim miejscu. Kurwa, nie umiałbym tam sformułować myśli, żeby się wysrać, a co dopiero, żeby wyjść z tego gówna.
On był follower ostatnio.
Mówisz, że lower?
Teraz już wszędzie pewnie.
Let's go, let's go, winnable.
Give me L.
Give me L. Give me L.
L.
L. L.
L.
L. L. L. L. L. L.
Never ever seen. Give me L. S D L
S D L S L S D L S D L S D L S D.